Jeśli za tym ubiorem stoi pasja, stoi coś więcej, no to mamy tak naprawdę kompletną osobę.
Mężczyźni w branży modowej to nadal kontrowersyjny temat. Wielu uważa modę za domenę kobiet. Kiedy mężczyzna udaje się do kosmetyczki albo stara ubierać się elegancko, naraża się na śmieszność. Natomiast jeśli mówimy o modzie stricte wybiegowej, tutaj też pojawiają się schody, ponieważ niektórzy uważają mężczyzn na wybiegach za totalne szaleństwo. I właśnie takie stereotypy staramy się łamać w naszym uniwerkowym cyklu Odszufladkowani. W dzisiejszym odcinku pomoże mi w tym gość, który można powiedzieć, że zna modę męską jak własną kieszeń, ponieważ prowadzi bloga modowego. Przed Wami Albert Borowiecki. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
To może zacznijmy od tego, jak to z tą modą w ogóle jest. Czy moda ma płeć?
Uważam, że nie. Natomiast z pewnością możemy podzielić tą ogólną modę na modę męską i modę damską. Część tej mody jest kierowana stricte do mężczyzn, część stricte do kobiet, więc na pewno jeśli chodzi o ogół mody, no to z pewnością nie ma płci, natomiast są pewne kategorie mody skierowane do pewnej grupy osób.
A jak są mężczyźni postrzegani w branży modowej? Bo tak zazwyczaj moda jest domeną kobiet. Czy to oznacza, że kobiety są może bardziej profesjonalne, a mężczyźni jeszcze się tego uczą? Czy to powoli się wyrównuje? Jak to wygląda?
Powiem tak, wydaje mi się, że mężczyźni w tej modzie funkcjonują już dosyć długo, natomiast wydaje mi się, że w przypadku takiej stricte mody męskiej w Polsce cały czas, przez dłuższy czas mężczyźni trochę raczkowali. To wynika z pewnością od naszej historii, natomiast współcześnie teraz coraz więcej mężczyzn interesuje się modą i to widać, bo widać różnicę też pod tym kątem ubioru mężczyzn. Ja to też widzę pod kątem odwiedzalności mojego bloga, czy też mojego kanału. Coraz więcej mężczyzn go czyta, więc wydaje mi się, że mężczyźni zaczynają się interesować modą męską w Polsce, patrząc też na te kraje bardziej rozwinięte stricte. Współcześnie nie ma już takiej różnicy, która była kiedyś.
A skoro mówimy o tym, że mężczyźni zaczynają się interesować modą, interesują się tą modą, czy to może jest kosztem na przykład takich innych typowych męskich zainteresowań typu technologia, motoryzacja? Czy to jakoś idzie w parze, czy może jest ta tendencja zwyżkowa, że jednak ta moda zaczyna królować?
Znaczy powiem tak, tutaj uważam, że to idzie w parze. Mężczyźni zajmujący się technologią, czy mężczyźni pracujący w biurach Zaczynają się interesować modą i zaczynają przywiązywać też wyższą wagę do ubioru, bo z pewnością mają większą świadomość, bo dzisiaj jednak musimy powiedzieć prawdzie w oczy, że jednak wygląd, a szczególnie dobry wygląd, może wiele zdziałać. Kiedyś może nie patrzono na ubiór jako część wizerunku, czy też część, która może nas wypozycjonować przed inne osoby. Przykład, idziemy na rozmowę kwalifikacyjną do konkretnej firmy i jeśli posiadamy te same kwalifikacje jak druga osoba, ale wyglądamy trochę lepiej, wyglądamy schludniej, z pewnością będziemy lepiej odebrani niż ta osoba, która do tego wyglądu nie przywiązuje uwagi, więc przez ten prosty przykład uważam, że mężczyźni zaczynają dostrzegać ten element ubioru, stąd też większe zainteresowanie mężczyzn modą męską.
A jak na przykład się ubrać na taką rozmowę kwalifikacyjną, żeby nie przesadzić, bo niektórzy uważają, że to trzeba się ubrać elegancko, jeszcze inni uważają, że to już jest przesada, że mężczyźni nie powinni się ubierać nazbyt elegancko, że to tylko kobiety mogą przyjść na rozmowę kwalifikacyjną.
Znaczy tutaj kwestia jest też mocno indywidualna, bo też zależy od pracodawcy. Jeśli idziemy przykładowo, no, staramy się o pracę magazyniera, no to inaczej się ubierzemy niż osoba, która stara się o pracę w biurze, czy w korporacji, czy w banku. Tutaj też musimy trochę nasz ubiór dostosować do danego stanowiska, na które aplikujemy.
A czy to prawda, że wygląd to rzeczywiście to takie pierwsze wrażenie, że nie można go cofnąć, że to jak przyjdziemy ubrani, to dużo daje?
Tak, na pewno. I wiem to po sobie. Wielokrotnie dobrze wyglądając, jesteśmy na starcie lepiej, no, brzydko to ujmę, pozycjonowani, lepiej odbierani. Natomiast na pewno dobry ubiór to nie wszystko, bo jeśli za tym ubiorem nie będzie nic stało, nie będzie stała nasza wiedza, czy też sposób wypowiadania się, inteligencja, no to będzie pusty ubiór, więc sam ubiór to nie wszystko, natomiast jeśli za tym ubiorem stoi pasja, stoi coś więcej, no to mamy tak naprawdę kompletną osobę. Takie osoby są na pewno ciekawsze i wzbudzają większe zainteresowanie, więc poszerzanie swoich zainteresowań, umiejętności to też To też element całego wizerunku.
Mówiliśmy tutaj przeważnie o tym takim ubiorze eleganckim, biznesowym, czy takim na co dzień. A jak to jest z modą wybiegową? Czy taki przeciętny Polak jest gotowy na modę prosto z wybiegów? Czy to na razie za dużo?
Ja też tu bym podzielił części naszego kraju. Wydaje mi się, że Warszawa, Kraków, Poznań, miasta trochę do przodu z modą. Po części tak, w Warszawie idąc Nowym Światem, czy też ogólnie poruszając się w Warszawie, czy też w Krakowie, widuje się kolorowe ptaki. Natomiast jadąc do mniejszej miejscowości, tych kolorowych ptaków jest mniej na ulicy. Nie oznacza, że tych osób interesujących się modą wybiegową tam ich nie ma. Po prostu wydaje mi się, że w tych mniejszych miejscowościach, w tych osobach cały czas trochę brakuje odwagi, żeby realizować swoją pasję na przykład do mody wybiegowej. Ogólnie w większych miejscowościach w Polsce też świadomość tej mody, tej wybiegowej jest, uważam, większa. Odwaga czy też prezencja jest też większa i z tym zainteresowaniem też tak to wygląda.
Odnosząc się jeszcze do tej odwagi, o której wspomniałeś, czy mężczyzna rzeczywiście musi być odważny, jeśli chce ubierać się elegancko, albo nawet jeśli sięgnie po tą modę prosto z wybiegów, czy to może jest tak, że nadal większość mężczyzn spotyka się z tą krytyką, kiedy ubierają się elegancko?
Współcześnie wydaje mi się, że już takiej krytyki i negatywnego postrzegania osób lepiej wyglądających czy też wyróżniających się nie ma. Te granice zaczynają być powoli zacierane i to wynika też, wydaje mi się, z takiego większego wykształcenia, czy też poprzez otworzenie się na zachód, kiedy też moda z zachodu zaczęła przychodzić do nas. W Polsce pojawiały się te same reklamy odzieży, co za granicą. Świadomość Polaków zaczęła się trochę otwierać i ja osobiście na teraz nie widzę tej krytyki i wydaje mi się, że coraz więcej mężczyzn ma tej odwagi więcej w sobie i zaczyna ubierać się lepiej, przestaje patrzeć na tą krytykę z zewnątrz i przestaje się nią przejmować.
Jest taki stereotyp, że mężczyźni męczą się na zakupach ze swoimi kobietami. To w takim razie jak mężczyźni kupują te ubrania? Bo z kobietami za bardzo nie chcą chodzić, ponieważ kobiety tutaj, można powiedzieć, dominują.
Robimy zakupy tak jak kobiety w ciągu dnia. Nie kryjemy się z tym. Tutaj jeśli chodzi o mężczyzn, no to z pewnością nasze zakupy są bardziej zaplanowane. Mężczyźni częściej planują dany zakup, przygotowują się do niego i potem jak idą do sklepu, wiedzą już, czego chcą, Wchodzą do sklepu, kwestia wyboru rozmiaru czy też fasonu. No i to trwa zazwyczaj krócej niż w przypadku kobiet. Wydaje mi się, że kobiety bardziej do zakupów podchodzą też impulsywnie, natomiast mężczyźni raczej takich spacerów nie robią na zasadzie, że jak mi coś wpadnie w oko, no to kupię. To jest raczej chyba kwestia potrzeby. Potrzebuję garnituru, robię research, idę, kupuję. Potrzebuję buty, bo mi się zużyły, robię research, kupuję.
Kobiety lubią też biżuterię. A jak to jest z mężczyznami? Czy mężczyznom wypada nosić biżuterię? Bo też pojawiają się różne głosy, kiedy mężczyzna, nie wiem, nosi jakieś bransolety. Też spotyka się czasami z jakąś krytyką.
No, to jest też na pewno kwestia gustu i też kwestia okazji. Jeśli mówimy tu o formalnym spotkaniu, czy też wieczorowej okazji, w tym przypadku raczej bym unikał zbędnej biżuterii, bo to jednak odciąga uwagę naszego rozmówcy. Jeśli idziemy na rozmowę kwalifikacyjną, no to w tym wypadku raczej szedłbym w minimalizm i zrezygnowałbym z bransoletki, z sygneta, skupiłbym się jedynie ewentualnie na jakimś stonowanym zegarku pasującym do konkretnego stylu ubioru. Natomiast na co dzień ja jestem otwarty, noszę też bransoletki, co prawda nie jest ich dużo, zazwyczaj to jest jedna z naturalnych kamieni pasująca do stylizacji. Znam osoby, które noszą tych bransoletek więcej. Jeździłem na jedne z najsłynniejszych targów mody męskiej, Pitti Uomo we Florencji, no to tam mężczyźni pozwalają sobie naprawdę na dużo i są tymi bransoletkami, sygnetami czy też wisiorkami po prostu obwieszeni.
A czy możemy połączyć te dwa określenia, ubierać się modnie i wygodnie? Bo też dlatego, że mężczyźni są zazwyczaj tą taką stroną dość praktyczniejszą, no to myślę, że ta wygoda ma dla nich znaczenie.
Sam patrzę na to, co jest w danym sezonie modne i z mojego doświadczenia uważam, że można ubierać się modnie i wygodnie. Osoby nie noszące garniturów na co dzień, czy też stroniące od garniturów, uważają, że facet w garniturze, który idzie przez ulicę, musi się w tym garniturze strasznie męczyć. Otóż nie. Jest grupa osób, która w tych garniturach się nie męczy. Co prawda ten garnitur oczywiście musi być odpowiednio dopasowany. Jeśli dany mężczyzna założy na siebie poliestrowy garnitur źle dopasowany i w tym poliestrowym garniturze wyjdzie Latem, kiedy mamy 25 stopni na dworzu, do tego jeszcze gruba bawełniana koszula, no to z pewnością nie będzie się czuł wygodnie. Natomiast jeśli podejdziemy też od strony praktycznej, dostosujemy dany ubiór do danej pory roku, czy też okazji, no to jak najbardziej można wyglądać i modnie, i wygodnie.
A co sądzisz o tym takim, można powiedzieć, żartobliwie mitycznym połączeniu skarpety plus sandały?
Ja jestem mocno przeciwny. Wiem, że takie połączenia się trafiają i bywając na polskiej plaży, czy też w różnych miejscach w Polsce, do dzisiaj się zdarza, że są mężczyźni, którzy uważają, że do sandałów powinno się nosić skarpety, żeby stopy nie były w całości gołe. Może nie mają takiej świadomości, prawdopodobnie to też wynika z tego, że jego ojciec tak nosił sandały, dziadek nosił sandały, więc on przez to, że widział te sandały w połączeniu ze skarpetami u swojego ojca, u swojego dziadka, też tak nosi, po prostu z przyzwyczajenia.
Tak, z dziada pradziada.
Nie jest w stanie sobie wyobrazić, że do sandałów się nie zakłada tych skarpet.
<laughs> A jakie błędy stylistyczne popełniają mężczyźni?
No to jednym takim kluczowym błędem i często widzianym, no to przede wszystkim dobór złego rozmiaru. Często mężczyźni są widywani w za dużych garniturach, za dużych marynarkach, za dużych ubraniach. I tutaj nawet garnitur od Toma Forda za 4000 zł nie będzie wyglądał dobrze, jeśli będzie w złym rozmiarze. Czasem garnitur za 400 zł z sieciówki będzie wyglądał zdecydowanie lepiej i będzie wyglądał na droższy, jeśli będzie no, tutaj dobrze dopasowany. Na pewno też jednym z takich ważnych błędów popełnianych przez mężczyzn i błędów, które należy eliminować, no to dbanie o buty, czy też dbanie o włosy. Jeszcze te 2, 3 czy kilka lat temu mężczyźni często nie dbali o buty, czy też o włosy, a to są jednak dwa skrajne takie punkty w naszej sylwetce, które też przyciągają mocną uwagę naszego rozmówcy i rzucają się w oczy jako pierwsze. Na pewno też dobór dodatków, czy też samo wiązanie krawata, też świadomość mężczyzn odnośnie wiązania krawata się zmienia, czy też kwestia doboru kolorów. W Polsce, czy też ogólnie mężczyźni bardziej Skupiają się na rzeczach, ubraniach, które się nie rzucają w oczy, są takimi szarymi uniformami. Natomiast wydaje mi się, że mężczyźni też mogą sobie pozwolić na trochę więcej i też przy większej odwadze zacząć ubierać się bardziej kolorowo.
W takim razie, żeby tak nie było pesymistycznie, to skupmy się na tym, co polscy mężczyźni robią dobrze w modzie.
Na pewno jednym z takich plusów jest większe zainteresowanie. To już jest takim krokiem do przodu i uważam, że na tle mężczyzn z innych krajów ubieramy się naprawdę dobrze i wydaje mi się, że przez te lata, kiedy polscy mężczyźni uważani byli za zaściankowych i małomodnych, dość mocno sobie wzięli do serca i uważam, że są grupy mężczyzn, którzy wyróżniają się na tle mężczyzn z innych krajów.
I na zakończenie, czy wygląd to inwestycja?
Jak najbardziej tak. Inwestując w dobry wygląd, z pewnością on się zwróci. Wiem to po sobie. Jeśli zainwestujemy w dobry wygląd, jesteśmy w stanie też na rozmowie kwalifikacyjnej wynegocjować lepsze warunki u pracodawcy, czy też przy rozmowie z potencjalnym kontrahentem, podpisując daną umowę, też jesteśmy w stanie wypozycjonować się na konkretnym poziomie i też jesteśmy w stanie na przykład dopiąć lepszy kontrakt. Więc uważam, że wygląd jak najbardziej jest inwestycją. W życiu prywatnym dobry wygląd może skutkować poznaniem nowej osoby, więc no, uważam, że jak najbardziej tak.
W takim razie, drodzy panowie, jak sami słyszeliście, wygląd to inwestycja, dlatego warto się starać, żeby być postrzeganym dobrze, a jeśli chcemy zaszaleć z modą, to też nie bójmy się tego, bo to w końcu nie jest nic złego. A moim gościem był Albert Borowiecki. Dzięki serdecznie za rozmowę.
Dzięki.
Całym zespołem Odszufladkowanych serdecznie dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka. Nowe odcinki pojawiać się będą co 2 tygodnie, we wtorki o godzinie 18:00 tutaj na kanale Uniwerek TV. Dlatego, żebyście byli na bieżąco nie tylko z odszufladkowanymi, ale także z innymi materiałami Uniwerek TV, serdecznie zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału. Trzymajcie się!